Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Zaraz mam załadunek do Michała, tego pieca do pasteryzacji i innych małych sprzętów. Także już tutaj czeka na mnie trak. Transport do Michała. Michał, do Ciebie transport jedzie tych spraw. I coś Wam tu chciałem fajnego pokazać. Kambodża Polska przyjechała odebrać. To jest dla Michała. Ja zaczynam dzień. Dobra, sprzęt pojechał, ja zaczynam działać dalej. My już po załadunku, przyjechał do mnie Marcin. Skoczymy gdzieś, coś tam i później na kawę. Dobra, to tyle. Zamykam. Słuchajcie, historia sprzed minuty. Wjechała policja. Tylko na szczęście tutaj policja, straż pożarna też jest policja. Wyglądają jak policja w mundurach, paru wjechało i zapytali się, a gaśnica jest? Jest, ale stara. Mówią, taki duży lokal to ze dwie by się przydało. No i wziąłem od nich dwie. Podpisali mi papiery, no ale przez to jakby jakiś problem był, to jestem zabezpieczony, także ja mam tego. Ale gaśnicę z Chin mi przynieśli. Mówię, sam bym sobie kupił, ale certyfikatu bym nie kupił. Dobra, mam już gaśnicę, coś do przodu, podpisane papiery, już widzę, że się mną interesują. A tak się prezentują ulice naszej dzielnicy za dnia. No, to jest następna ulica ode mnie. Słuchajcie, byłem w banku i zajechałem do knajpki Mama Wong, zjem sobie ryż teraz, napiję się herbatki i jadę na chińskie magazyny. Słuchajcie, ja wróciłem do siebie, nawet nie zdążyłem być na tych chińskich magazynach, bo klient zadzwonił, choinkę kupił. Przyjechał, kupił, a już ją ładnie też rozczapiżyłem, teraz się dużo lepiej prezentuje.
I co? No prysznic, kąpiel i wychodzę do La Dolce Vity na kawę, może coś zjeść. Także choinka sprzedana, był u mnie Marcin na moment, ale wraca do siebie. Ja teraz jadę do Steka, nie wiem, czy tam Krzycha ściągniemy, pewnie. I ten, i muszę ze Stekiem ponegocjować ceny na produkty, bo on robi dobry paszczet, dobre kurczaki, inne sprawy, ale głównie mi chodzi o jego paszczet, kurczaki, bo naprawdę jest fajny. Ja nie będę mógł wszystkiego robić, tak czy inaczej, może, może bym umiał, mam możliwości, ale on robi dobry, tak więc wolę brać od niego, tylko muszę się dogadać. No i oczywiście zawiozę mu jakieś prezenty. Bierzemy dla Steka jedną żytnią mąkę, niech sobie z nią coś pokombinuje, jak będzie chciał. I, i co jeszcze? I weźmiemy mu kaszę gryczaną, bo on też mi czasem coś w gratisie daje. Słuchajcie, namierzyłem Krzycha, jest tu naprzeciwko mnie siedzi w restauracji, bo do Steka go chcę zgarnąć. Mówię, że to też ziemniaczki mają, Krzychu mówi, nagraj, ale końcówka. Dobra, yy, jedziemy albo nie jedziemy, muszę z Krzychem pogadać. Dobra, ja wróciłem do siebie, Krzychu też pojedzie ze Steka, ale mówi, że z racji, że nie ma jeszcze światełek dokupionych do nowego roweru, to rowery jednak zostawiamy tutaj i jedziemy tuk-tukiem do Steka. Dobra, rowery odstawiamy, mamy tam dla Steka popakowane, jedziemy, nie? Bez okularów dzisiaj. Nie, no masz.
Założę specjalnie.
No. Będziemy przejeżdżać obok dziewczyn. Dojechaliśmy na ulicę Stekową, ona rządzi się swoimi prawami, nie? Idziemy pod sklep, bo tam ich spotkamy.
Pójdziemy po
Słuchajcie, idę zakupić sobie coś z grilla. Ma tu wątróbki, skrzydełka, jakąś kiełbasy, coś tam jeszcze. Chyba podroby wezmę. Słuchajcie, ciekawe historyczne rozmowy. Tu Krzysiek ze Stekiem mówią, że w Londynie w dziewięćdziesiątym szóstym roku dopiero zabroniono palić w autobusach. A wcześniej normalnie paliło się, Krzysiek, w autobusie miejskim?
Paliło się, paliło się. Ja nie paliłem nigdy, ale, ale, ale można było.
No ja rozumiem, że ty nie paliłeś, ale można było. Kurczę, to za późno wyjechałem z Polski. Krzychu, sielankowo tutaj, nie?
Bardzo się.
Wsi spokojna, wsi wesoła.
No.
I w centrum miasta.
Takie przebitki. Kiedyś tu byłem, jest bengalska knajpa, byliśmy, Bangla- ludzie z Bangladeszu prowadzą. Tak tu życie mija na dzielnicy, a my bierzemy tuk-tuka z Krzychem i wracamy do nas na dzielnicę. Słuchajcie, nasz tuk-tuk ten świecący przyjechał, idziemy wsiadać. Słuchajcie, dojechaliśmy do nas, a tu wszystko pozamykane. Coś znowu z kowidem szaleją. Restauracje pozamykane. W środku można wejść, ale tak to pozamykane. No i tyle, nie? Tuk-tuk odjechał, u mnie się tam światło pali, a niech się pali. Słuchajcie, mi jeszcze przyszła ochota, żeby podjechać do Ukraińców coś zjeść i zobaczę, tam jest taka lodówka na napoje, która by się dla dziewczyn nadała. No bo tak czy inaczej one są kupować z drugiej ręki, żeby więcej tego sprzętu kupić. I tam wiem, że mają jedną do sprzedania. No to może pogadamy i chodźcie ze mną. I później może zadzwonię po którąś z dziewczyn, żeby przyszła sobie obejrzeć. Ale to nie wiem, czy przyjadą, czy nie. Słuchajcie, idę do ukraińskiej, tam trochę ludzi siedzi, to będę mniej nagrywał, bo już widzę, że trochę ludzi siedzi. Ja już, ja już cię nagrywam, słuchaj, wszystko jest naturalnie, my tu nic nie fingujemy. Spotkałem mojego przyjaciela, już go kiedyś na filmie widzieliście, ze swoją przyjaciółką jest tutaj. No to co, jak, jak, jak to, jeszcze raz proszę, do kamery. Na zdrowie, bardzo dziękujemy.
Na zdrowie.
Ale co wam więcej powiem, Kapitan Azja, pamiętajcie taki kanał, pojawił się, to już mamy tak, Michała, który będzie na pewno robił kanał, mamy Marcina, który już nagrywa materiały, no ale tu już mamy, kurczę, kapitana Azję, który nagrał masę materiałów i on jeździ na motorze, on ma troszeczkę inny charakter, ale jak chcecie poznać, nie wchodzi nikomu w drogę, ale jemu w drogę wchodzą różne tam, kurczę, sprawy, jak jedzie na motorze.
Nie wchodzę nikomu w drogę.
Tak więc Zapraszamy, link będzie pod filmem. Kapitan Azja, wchodźcie. Jak nie lubicie mojego kanału, to zawsze następny o Kambodży, nie? Przecież ja nie muszę dać się lubić, nie? No ale zobaczcie, idzie się do Ukraińców i się spotyka naszego. No to co, za twój vlog, żeby ci dobrze szło. Jeszcze raz.
Na zdrowie.
No, dziękujemy. A ja tak jak wam mówię, przyszedłem negocjować, kurczę, zamrażarę i już wynegocjowałem, bo mi Witali dał lepszą cenę niż szefostwo. A Witali to wszystko naprawia, psuje i, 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 i ten. On zawsze gania z jakimiś śrubokrętami w dzień i tak dalej. Tak. Dobra, słuchaj. Wchodźcie i napiszcie komentarz do kapitana Azji od raportu, żeby zobaczył siłę raportu, kurczę, cholera, nie? Dobra, no to tyle.
Dziękuję.
Wyprawy motorowe, wyprawy po dżunglach, prawda? Takie natura, bardziej naturalne sprawy, nie?
Ja mam tam, gdzie nikt nie jeździ, tam ja wchodzę.
Tak. Ty wchodzisz tam, gdzie nikt nie jeździ. Ja powtarzam, bo możecie mikrofon nie łapać. Tu mamy tutaj do kupienia tą zamrażarę i zaraz przyjedzie Win i oceni, nie? Ja przyszedłem na zewnątrz zrobić jej zdjęcie. Słuchajcie, w ukraińskiej knapie, bo kibel jest u góry, no to tak z perspektywy kibla wam nagrywam. Jedziemy do mnie zobaczyć i jedziemy do dziewczyn. Przenosimy się z towarzyszem. Tu mój przyjaciel, wbijajcie na jego kanał. Jak tam było? Król Azja, King Azja?
Nie, Kapitan Azja.
Kapitan Azja, no. Słuchajcie, jedziemy, wyszliśmy z tej knajpy ukraińskiej, jedziemy do mnie, chłopaki, chłopaki, no.
Adam, ten.
Mój przyjaciel, kurczę, vloger nowy, z dziewczyną chcą zobaczyć i, i później idziemy do dziewczyn, nie? No była tutaj, kurczę, i mówi, że ta jest lodówka stara i będzie jej za dużo prądu ciągnęła, a ona na to zwracają uwagę. Prąd jest drogi. Dobra, słuchajcie, Kapitan Azja jest u mnie. Jak smakują od Michała cydry?
Rewelacja.
Rewelacja, nie? Dobra, słuchajcie, idziemy teraz do dziewczyn. No bo taki jest rytuał każdego dnia. Chodźcie z nami. Słuchajcie, trochę nam dzielnica wygasła, ciemno. Idziemy do dziewczyn, idziemy do dziewczyn. Tam się musi coś dziać, ale tam widzę też jest zamknięte. Dobra, wesz, jesteśmy w jakiejś tam knajpie. Na zewnątrz się okazuje, że nie można siedzieć, bo korona kolega szaleje. Tutaj też. Jest.
Uh, you have uh,
Słuchajcie, siedzimy sobie tak i tutaj spotkaliśmy czeskiego brata.
No, normálně tady chlastáme, no.
Widać, że nasz.
Na Čechy a na Poláky, kurva, teď jsme jedna rodina.